Hej kochani, witam Was po sporej przerwie w nagrywaniu. Dziś spakujemy się na kolonię. <laughs> Nareszcie. <laughs> Wyjeżdżam jutro, jadę na kolonię letnią w góry. Okej, przejdźmy dalej. To jest moja walizka. Z firmy hmm, Airport. Tak ona się prezentuje. Wydaje się całkiem spora. Pokażę Wam, co ze sobą zabieram na kolonię dziesięciodniową. Jest to mój drugi wyjazd. W tamtym roku pakowałam się z mamą, więc już co nieco ogarniam. Yy, dlatego wiem, że mogę pakować trochę za dużo rzeczy, no ale chyba lepiej za dużo niż za mało. Włożę do połowy walizki yy, włożę rzeczy, yy, tutaj ubrania, a drugą połowę to będzie kosmetyczka, ręczniki i buty mo- możliwe, ten sobie. I jakieś tam jeszcze moje rzeczy. No ale jak już opis walizki, to jest to walizka jednokomorowa yy, i jeszcze ma tutaj taką przegródkę. Yy, dobra, to teraz zaczynamy. Okej, to dobra, to teraz zacznijmy sobie od spodenek. Biorę trzy pary spodenek, w jednych jadę. Jedne takie jeansowe spodenki. Tutaj je kładę sobie. Drugie takie, o, zwykłe. I jeszcze dresowe jedne. I jadę w takich ale spodenkach, takich kolarkach, a takich spodenkach. Dobra, kolejne to będą bluzy. Bluz biorę cztery. W jednej jadę, więc biorę pięć. Zwykłą taką mm, bluzę krótką, szarą. Z H M u chyba. Taką nierozpinaną bluzę. No po prostu. <laughs> Taką baseballówkę. I jeszcze jedną taką nierozpinaną zieloną.
Start.
Kolejne to będą koszulki. Biorę trzy koszulki. Yy, taką czarną, taką białą z jakimś tutaj czymś <laughs> i beżową, zwykłą. I kładę sobie je tutaj na górę.
Start.
Biorę całkiem, całkiem dużą ilość topów, no ale <laughs> ciężko było wybrać sobie, które wziąć.
Trzy. Start.
Dobra, to tutaj wsadziłam sobie te topy.
Start.
Ponieważ ma być bardzo gorąco, biorę też spódnic-, spódniczkę, taką jeansową. I ją sobie będę musiała tutaj gdzieś włożyć. Mm, tu. I dwie sukienki, taką zwykłą, prążkowaną na ramionczka różową i taką niebieską.
Start.
Dobra, biorę jeszcze spodnie długie. Biorę cztery pary. Ja przypominam, że jadę w krótkich. Biorę jedne dresowe, jedne takie beżowe spadochronowe, spadochroniarze tak się nazywają. I dwie pary jeansów, dzwony i takie z szeroką nogawką. Tutaj yy, pakowałam bieliznę i yy, piżamę.
Start.
Tutaj jeszcze mam stroje kąpielowe, taki niebieski dwuczęściowy i jednoczęściowy taki zielony.
Start.
Do tej przegródki spakuję jeszcze klapki takie, sandały
Start.
i jeszcze dopakuję buty takie, no, <laughs> adidasy. Dałam tu jeszcze kosmetyczkę, oczywiście tam jeszcze nie mam szczoteczki, bo jeszcze będę musiała umyć zęby i szczotki do włosów, bo będę musiała je jeszcze uczesać jutro. Dopakowuję tutaj jeszcze dodatkowo torebkę, bo będę brała taką na ramię. Bo tutaj mam taką jeszcze bardziej sportową. Yy, I jeszcze tą parasolkę dopakowuję.
Start.
Teraz zapinam to. Dobra. I tutaj.
Start.
Kurde, o, jest. Dobra. Dobra, może być.
Start.
Tak na razie prezentuje się moja walizka. Tak. Okej, zapomniałam jeszcze dopakować <laughs> ręczników dwóch. Taki ręczniczek tutaj, taki o, do kąpania. Czapki z daszkiem i jeszcze dopakuję suszarkę i prostownicę. Także moi drodzy, mam już zapiętą walizkę. Mam nadzieję, że Wam odcinek się spodobał.